Siema, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zdemontować sobie radio, ewentualnie panel klimatyzacji w samochodzie marki Opel Vivaro. Jest to Opel Vivaro drugiej generacji. I teraz tak, co będziecie potrzebować? Na pewno jakiś śrubokręt bądź szpatułkę i Torxa numer 20. I teraz tak, waszym zadaniem będzie podważyć sobie tą rameczkę delikatnie dookoła. Jak widzicie, ja już to zrobiłem, bo jedną ręką miałbym ciężko to wykonać. Ona jest tylko i wyłącznie na zatrzaskach. O. Widzicie? Dookoła są tylko zatrzaski. I następnie odkręcacie sobie jednego torksika, drugiego, trzeciego, czwartego, żeby wydobyć radio. Następnie wysuwamy sobie nasze radio w ten sposób i wypinamy sobie kosteczki. Każda kostka, jak widzicie, ma tutaj zabezpieczenie, żeby się nie wypięła. Wystarczy je wcisnąć. O, moment. Cyk. I nasze radio w tym momencie już mamy uwolnione. A panel klimatyzacji. Tutaj mamy jedną śrubę. Tutaj mamy drugą śrubę. Jest to również Torx o rozmiarze 20. I w tym momencie, spójrzcie, dwa zatrzaski i nasz panel klimatyzacji wkładamy do środka. I teraz będzie mi to trudno ogarnąć jedną ręką, ale to Wam chociaż pokażę. Tutaj mamy wtyczkę, którą musimy wypiąć w identyczny sposób jak to przy radiu, czyli naciskamy ją w tym miejscu, wysuwamy. I największy problem jest z linkami, które możecie tam zobaczyć.
Wypina się w następujący sposób, że tutaj, jak widzicie, <clears throat> mamy taką zapadkę. Odginamy tą zapadkę, wysuwamy linkę do góry. Jak widzicie, w ten oto sposób, żeby ona nam wyskoczyła. O. I teraz w tym miejscu przesuwamy ten element i wyciągamy naszą linkę. O. W ten sposób. To samo robimy z drugiej strony. Jest tu troszkę gimnastyki, no bo linki są na tyle krótkie, że nie da się tego wyciągnąć tutaj do przodu. Musimy to zrobić tam wewnątrz. No i w momencie, jak sobie wypniemy drugą linkę, wysuniemy tą wtyczkę, nasz panel klimatyzacji jest uwolniony. No i co? No i w tym odcinku to było na tyle. Zapraszam Was na inne moje filmy, zapraszam Was na kanał TTZ Performance oraz zapraszam Was na mojego TikToka pod nazwą Krokiet z Maslem. Trzymajcie się, cześć.